Zastanawiacie się, kiedy będzie nowy odcinek z Frunki? Teraz! Surprise, motherfucker! Miłego oglądania! Sporo się zmieniło, Boże! Tu aż do dwunastej aktualizacji dotarło. Tak? Zrobiłem sobie coś tam, zdobyłem te badgesy, żebym już nie musiał ich robić. Zdobyłem sobie walentynkowy update, więc jakby tam trochę grałem. Hehe. Po prostu nie chciałem nagrywać. Po prostu chciałem, żeby było więcej tak jakby ciekawości, bo za tym jeszcze mamy do nadrobienia horror mode. Dopiero zaczęliśmy, tak, nie? I nie sądziłem, że to powiem, ale nie sądziłem też, że wam się to tak spodoba. Że aż prawie dwa tysiące wyświetleń. To naprawdę wy to robicie? Skoro chcecie, no to będzie kolejny odcinek dzisiaj. Miłego oglądania życzę, zostawcie lajka, dziękuję i miłego oglądania. Bo jak to już wolno się załadowuje. Przy okazji zdobędziemy te wszystkie badge, więc zrobię wam taki jakby tutorial, jak zdobyć te badgesy. Nie wiem. Boże, czemu to tak wolno? O, dobra, dobra. Ja się pytam, czemu to tak wolno się ładuje. Dobra. Witam was. O kurde. Witam was i dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć te wszystkie, wszystkie. Bo patrzcie, ile tu mamy. Em, z tym wam nie pomogę. Z walentynkami wam nie pomogę, niestety. A czemu? Bo to było ze zeszłego update'u i musieliście ten zdobyć, yy, włączyć Valentine Mode i wtedy. Więc zaczniemy od tak trzeciego bonusu. Wchodzicie tu tak na rogu i co to jest za super tajny kod? Piszecie here, klikacie na zielone i tak dostajecie. Kolejnym, żeby zdobyć y, awokado, to musicie trzymać tak długo, dopóki nie będzie gdzie to wywalone. I wtedy. Y, dobra, kolejną postacią do zdobycia to jest y, no właśnie banan, że trzeba go złapać. I oto jest jeden tajny kod, który jest naprawdę dosyć fajny. A mianowicie musicie zrobić taki kodzik, coś takiego, czyli bierzemy pomarańcze, yy, megafon, yy, borówę, czy nie wiem co to jest. A może tym razem to przyciszę, gdzie jest dynia. Macie kokos i borówkę, nie? I wchodzicie teraz tu i dostajecie klucz.
I teraz tak, wchodzicie tutaj, idziecie o kawałek dalej i trzymacie tutaj tak długo obraz, dopóki nie odpadnie. Jak odpadnie obraz, to klikacie tu i tak dostajecie. No i pierwszą badgą, czyli bonusowa postać numer jeden. Tu nie muszę wam to już tłumaczyć, że trzeba, że jak będzie bananem, no to kliknąć na niego i no no żartuję, nie będzie wybuchów. Że trzeba kliknąć na bananka. Czekajcie, tylko gdzie jest tu jakiś bananek? No, no po prostu trzeba kliknąć na bananek, jak będzie, no to klikacie na niego i pam, dostajecie banana. Ale jestem ciekaw tego, bo można tu dostać, jak zdobędzie się wszystkie, dosłownie wszystkie badge. Mm. Ej. Czekaj, a oni nie brzmią podobnie? No nie, ci brzmią. Nie wiem, ale brzmi naprawdę dziwnie. I teraz na co, co wszyscy czekali? Horror mode. No, no. No, no niedługo głos mi się zmienia, więc dobra. I tak, zacznijmy. Mamy zmarnowane niepotrzebnie pięć minut. Zrobimy rytmicznie, bo czemu nie? Jakby nie, nie, nie. To nie jest akurat straszne, bo to są owoce. Wiemy, jak wyglądają owoce w środku, no ale tego się nie czepiajcie, bo arbuz jest czerwony od środka, rozumiecie? Więc to nie jest obój. Dodali okulary! Ej, z okularami naprawdę wygląda lepiej. O, o kurna. Dobra, dobra, to jest trochę straszniejsze nawet.
Nie mam pytań. Ja mam pytanie, co jej się stało? Ty oderwali jej połowę... Czekaj. Czekaj, ja mam... Ty coś... Co ty? Czekaj, czy coś... Dlaczego jest tak wściekły? Dobre nawet pytanie, czemu jest on tak wściekły? Teraz banan. Jakby... Okej. Teraz gruszka. Dobra. Teraz... Te dźwięki brzmią jak... Dźwięki brzmią jakby ktoś tak padł. Dobra, dobra, dobra. Jak ty gulgoczesz? Ja mam pytanie, co się stało z jego tyłkiem? Dobra, i teraz... Ej, a jestem tego ciekaw. Ej, ale ej, ja mam... Ej, czy ktoś z was wie, co to za owoc? I, i sorry, że, że ściszam co chwilę. Ja sorry, że ściszam co chwilę, ale jestem podjarany trochę. Napiszcie w komentarzach, co to za owoc jest. Czy to jest ma... Czy to jest kolejny owoc smoka? Dobra. O kurde. Przypomina trochę ten. Scary Simon. Potwierdzam przy... Y, czekaj. Ej. Co jest? To ja mam pytanie, czemu on nie chce wchodzić? Ja mam pytanie, czemu on nie chce wchodzić? E dobra, ale co się zmieniło? Co tu się zmieniło? Bo ja mam pytanie, bo czekaj, tak graliśmy w to w aktualizacji siódmej? Tak. Ym, yy, ten. Aktualizacja ósma, no. Jedna nowa postać z horroru.
O, właśnie o tym mówiłem. Em, kto grał w jedenastą aktualizację, czyli tak no bardzo dawno temu, no to ten, który nie zagrał, to niestety, ale ma pecha. Ja się żegnam z wami. Miłego wieczoru, miłego ranka. Hej!